Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi mili, cześć, z tej strony Sebston. Witam w Assassin's Creed Revelations, więc bez zbędnego gadania zaczynamy nową opowieść, którą może sobie... Najpierw wejdziemy sobie w opcję. Okej, dobra. Tryb opowieści. Podpiszemy sobie profil. Okej. Więc moi mili, ja się zamykam i zobaczmy sobie filmiki i początek. Więc zapraszam do oglądania.
We can keep him like this for a few days, maybe a week.
Call ahead. Tell him we're on our way.
As soon as we're clear.
Desmond Miles. Your life has changed so much in so little time. Two months ago, you were pouring shots for bankers and celebrities. But now look at you. You're an assassin. One of us. One of the good guys. Isn't that nice? Men and women dedicated to protecting and preserving human life and liberty. Not like those Templars. Cold and calculating autocrats, drunk on power, obsessed with order, all that. We're doing our best to stop them. Yeah. Doing our best. But you remember all this, right? You remember the Animus, the machine we used to unravel genetic memories and relive the lives of our ancestors? First, you were Altair, a stoic twelfth century assassin from the Holy Land. Then, you were Ezio Auditore, a wealthy Italian with charisma and a talent for revenge. So, what do you three have in common? That's right, the Apple of Eden. That strange artifact left behind by those people. The ones who came before. You know the apple's power. You felt it for yourself. <laughs> Oh, it's been fun, hasn't it, Desmond? But that's about to change. Your mind is fragmented, falling to pieces. And if you don't find a way to wake up, you may lose yourself. Forever.
Okay, I shut down the Animus monitoring system to free up a lot of memory, but even like this, it's still risky.
Desmond will be fine. The partition worked, the Animus is stable, and his signs are good.
For now. But this was built to recreate memories, not simulate entire cognitive processes.
The Animus will do its part, and Desmond will do the rest.
What's happening? I, I can't move. I, I can't. No! Hello?
Just walk right past me.
sixteen?
No, they didn't tell you my name.
Oh, God damn it. I'm still in the Animus?
Quite a shock you suffered out there.
Rebecca! Get me out of here.
They can't help you, Desmond. You're a broken man. Your mind, it's broken.
Broken. I feel fine.
So did I.
Hey!
<laughs> Look at me now! Let's talk, buddy. Walk with me.
What is this place?
It's nice, isn't it? We're in the guts of the Animus. The original test program. No memories here, just basic physics, weather simulations. Hello, world. You're lucky someone up there had the sense to plug you in here. It saved your life.
Saved it from what?
Right now, you should be sitting in a hospital ward, drooling and chewing on your tongue. For now, the Animus is keeping you intact, keeping all your ancestors from collapsing into one big mess. But if you can't find a sync nexus, all those personalities will smash together. And that won't be pretty.
A sync nexus.
I'm getting there, hold on.
There. That thing is your way out.
You're screwing with me.
Here's the problem. Your brain is hash. Too many ghosts in your head, too many voices. So how do you fix that? You claw your way back into the stored data, you find unfinished memories, and you crack them open. Finish what you started until your ancestor has nothing left to show you. That is a sync nexus. And when you find it, the Animus can separate Desmond from Ezio and Altair and send you home, back to your body.
How do you know all this?
Because it happened to me. But my body, it's worm food now. So I'm stuck here. A, a word of warning, when you step through there, everything changes. Nothing feels normal. But you are still in control, and it's up to you to find your way out.
Right.
If you hurry, you might make it back in time for Lucy's funeral.
What? Ah!
Oh, I thought you knew.
Lucy. Oh, God. I'm so sorry. Wasn't me. Wasn't me. It was that voice. Juno. She took hold of me. She made me. What am I doing? What have I done?
Dobrze, moi mili, jak nasza szesnastka nam powiedziała, musimy naprawić swój mózg, więc wchodzimy. Ubisoft przedstawia. Gra przygotowana przez zespół Ubisoft Montreal, Ubisoft Annecy, Ubisoft Bukareszt i Q. Jeszcze Masjaf, Boże. Quebec i Singapur, no proszę.
Claudia, my dearest sister. I have been in Acre a week now, safe and in high spirits, but prepared for the worst.
The men and women who have fed and sheltered me here also give me warning that the road to Masjaf is overrun by mercenaries and bandits, not native to this land. What this could mean, I dread to guess. When I first set out from Roma ten months ago, I did so with a single purpose, to discover what our father did not. In a letter written the year before my birth, he makes mention of a library hidden beneath the stones of Masjaf Castle, a sanctum full of invaluable wisdom. So what will I find when I arrive there? Who will greet me? A host of eager Templars, as I fear most strongly. Or nothing but the whistling of a cold and lonely wind. Masjaf has not been home to the Assassins for almost three hundred years now. Can we still claim it for our own? Are we welcome there? Ah, I am wary of this fight, Claudia. Not because I am tired, but because our struggle seems to move in one direction only, towards chaos. Today, I have more questions than answers. This is why I've come so far, to find clarity, to find the wisdom left behind by the great Altair, so that I may better understand the purpose of our fight and my place in it. Should anything happen to me, Claudia, should my skills fail me, or my ambition lead me astray, do not seek retribution or revenge in my memory, but fight to continue the search for truth, so that all may benefit. My story is one of many thousands, and the world will not suffer if it ends too soon.
Assassin's Creed Revelations. No to zaczynamy naszą przygodę.
Przyjrzyjmy się naszemu Ezio, już jest troszeczkę wiekowy. I mamy informację o Altairze, więc jak zawsze możecie sobie przeczytać. Jeżeli chcecie, sobie zastopujcie całą jego historię. Oczywiście o Altairze jeszcze będzie wspominka w tej grze, bo w sumie Ezio chce e, odkryć to, czego oj-, jego ojciec nie zdołał. Więc let's go. No to tak, musimy, że tak powiem, odkryć to i owo w Masjafie, czyli starej siedzibie te, e, asasynów. Czekajcie, ściszę sobie tylko, żeby się wysłyszeć. Bo tego akurat nie znoszę, kiedy nie słyszę nic. Więc spoko. Kwipunek. Szkoda tego drugiego ostrza. Ale mamy mieczor, więc damy radę. I powiem wam szczerze, że ten Ezio teraz wygląda tak troszeczkę jak oglądaliście Assassin's Creed Brotherhood na moim kanale, taka troszeczkę zbroja tego Brutusa. Troszeczkę sponiewierana przez czas. Dobra, bijemy się. Raz. Oj, oj. Dobrze, idziemy przed siebie. Z takim troszeczkę duchem Altaira, który w sumie pokazuje nam, nam drogę. No i wiecie, jak to każdy asasyn, to zawsze muszą być samouczki. Co jak się robi. Jest to troszeczkę nużące, no ale każda gierka ma to w sobie, że na początku są samouczki, co mam, co jak się robi. I aktualnie powiem wam, że gram na edycji e, Assassin's Creed Ezio Collection, czyli trzy części gry na jednej płycie, którą osobiście wam polecam. Ja zrobiłem ten błąd, że nagrywałem na starych jeszcze z Xboxa trzysta sześćdziesiąt e, płytach i w sumie nie dość, że grafika jest poprawiona, to dodatkowo są wszystkie dodatki dostępne.
Więc jak najbardziej skorzystamy z tego. No i zrobimy sobie przy okazji dodatki, które są zawarte. Ja oczywiście ich nie robiłem, więc będę się pewnie świetnie bawił. Ten uśmiech. Kuźwa, facet ma jaja. A ten nie. No i jak zawsze mamy takie swoje, że tak powiem, dodatkowe mm, punkty, żeby wykonać stuprocentową synchronizację. Nam się to udało. I w ogóle interfejs już wam pokazuje, że się troszeczkę zmienił. Jeden zabity. O ty. Kolejny załatwiony, został tylko jeden. Ale to sobie zejdziemy, bo jest odwrócony plecami do nas. Więc załatwmy go. No i pogadajmy z tym kolegą.
Be merciful, please. I am a working man with a family.
Doing what kind of work?
Digging mostly. It took me a year to find this chamber. And for the past three months, I've been trying to break through this door.
You've not made much progress.
I have not made a dent. This stone is harder than steel.
I doubt you will. This door is guarding objects more valuable than all the gold in the world.
Ah, do you mean gemstones?
Hmm.
There are keyholes here. Where are the keys?
These Templars found one beneath the Ottoman Sultan's palace. As for the others, I suppose the little book will tell them.
What book?
A journal of some kind. That ugly captain, he carries it with him wherever he goes.
Go home. Find work with honest men.
Oh, I would love to leave this place, but these men, they will murder me if I try.
Pack your tools.
<laughs> Nie zgub się z danego celu, okej. Templariusze sprowadzi do Masjafu tajemniczy dziennik, odszukaj kapitana Templariuszy i odszukaj ten dokument, okej. Imperium Osmańskie, czyli Turcja, jeżeli ktoś nie wie, aktualna. Sułtani i te sprawy, bo jest rok tysiąc pięćsetny bodajże w Asasynie. Więc będziemy działać na terenie Turcji. Ale po kolei, najpierw musimy ten znaleźć ten dziennik.
Więc musimy wyjść. W ogóle mapa się zmieniła. Po prawej dolnej stronie macie. Jest tak, że tak powiem, bardziej czytelna.
The assassin must not get his hands on that book.
Oho.
When we reach Leandros, we will escort him out of the village. You stay behind and make sure we're not followed.
Okej. Odszukaj kapitana. Tu mamy grupkę. Będziemy się bić? No dobra, pobijmy się. Szybka walka. W ogóle system walki został poprawiony w tym Asasynie, co pokażę wam w następnych odcinkach. Popatrzcie, robię teraz kontrę i od razu mogę zaatakować następnego przeciwnika. Okej. Mamy wyjść do góry? Tak, do góry. W ogóle jestem pewien podziwu, że w wieku pięćdziesięciu lat, bo chyba Ezio ma wtedy, w tej części tyle, jest taki sprawny. Korzystaj ze spadochronu. Okej. Dobrze. Więc śledzimy templariuszy powoli. Bo jak wiecie, to w tym Asasynie to lubią się odwracać i jest takie o, a kuku bym powiedział. No i postaram się przejść wszystkie wspomnienia na sto procent, oczywiście jak będzie się dało. Jeżeli chodzi o historię, dużo nie pamiętam, ale mógłbym powiedzieć, że większość. Więc czemu by nie? Baterie w kontrolerze bliskie wyczerpania. Okej.
W ogóle powiem wam, że grafika została poprawiona. Okej, tak wygląda wzrok orła. Już nie jest na Y, tylko na drążku do chodzenia. Taka mała ciekawostka. Więc idziemy przed siebie. Gdzie jest ten ciężko przystojny kapitan, z którym mieliśmy przyjemność na początku?
None of you leave until the assassin is dead. Do you understand?
Συγγνώμη, Κυρίλοχαε, but he seems to have found us.
Panic! Panic!
Hm. Osiągnięto pełną synchronizację. Bardzo mnie to cieszy. No i coś czuję, że będę nagrywał teraz na kanał remastery, bo kolejna część Assassina też ma remaster z dodatkami, więc nie omieszkam się zdobyć tej części dla siebie. Ale najpierw musimy, że tak powiem, ogarnąć...
You see him? What are you doing?
Kurde, chłopie.
Bastard! Damn!
Super.
Die, you bastard!
No, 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 no. W prawo, w lewo. Wiedziałem, że dostanę. Jakie sterowanie jest ciężkie, ja pierdzielę. Dobra, Ezio, dawaj, dawaj, dawaj. Serio? Synku, jak ty prowadzisz ten powóz? Ja się pytam.
All right, I felt that.
No, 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 już jesteśmy blisko.
Run, you stupid brute! Take this! Move! Where are you, bastard?
No, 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 dobra, mamy to.
Czyżby była walka na powozy?
Closer! Move! Go to hell! You again!
Okej, musimy go załatwić, tak? Okej. O ty chamie. Okej, jeden powóz zniszczony. Teraz drugi. No, no, no. Hej, hop. Okej. Nie będzie to takie proste, jakby się wydawało. Prosto je mili. O Boże święty, no nie wierzę. O ty chamie. Tak patrzę, że główną miarą, żeby go załatwić, to jest go po prostu spychać. Może nie tutaj. O. Coś takiego. Kurwa chłopie, ty jesteś tak dosłownie denerwujący. O ty. Dobra.
Take this! Die, you bastard!
Kurna, co to ma być? Aha.